Chodzimy wspólnie, proszę pana, jak co roku. No to będzie troszkę bolało, bo w te maski nas tutaj poubierali, ale jest okej, nie załamujemy się, czyli jest dobrze, ale się nie załamujemy.
Zawsze po polsku jednak.
Zawsze po polsku.
To znaczy?
Zawsze po polsku. A sałatka, troszeczkę szyneczki, ciasto.
A jest indyk, czy...
Nie.
Pan mówi o pandemii, będziecie się państwo, nie wiem, przyjmować, odwiedzać, czy...
W sumie nie mówię o pandemii, bo ja się brzydzę tego słowa. Ona nie istnieje. Wymyślili ją sobie po to, żebyśmy się bali.
A co w takim razie z odwiedzinami?
Z odwiedzinami mamy tylko rodzinę, żona ma mnie, ja mam żonę.
Można zapytać, czy pan obchodzi Święto Dziękczynienia w ogóle?
Nie, ja stąd za 2 lata wyjeżdżam i nie chcę mieć z tym krajem nic do czynienia.
Rozumiem. A jak długo tu pan jest? Ile tu, kiedy pan...
32 lata.
I czyli żadnych rzeczy, które stąd były, nie obchodził pan nigdy jako...
Nie.
Wszystko po polsku. Zawsze po polsku.
Tak jest. Zawsze.
Wraca pan do Polski.
Tak jest. Do swojego kraju.
Może na stare śmieci, czy gdzieś w nowe miejsce?
Stolica.
No to wszystkiego dobrego w takim razie na tej nowej drodze życia.
Dziękuję uprzejmie.
<laughs> Bo to...
Nawet mnie emerytura nie interesuje tutejsza.
Aha, aha.
Nie chcę od nich nic.
Rozumiem. Tak się pan rozczarował do tego kraju.
To jest chyba skundlone społeczeństwo.
Mhm. Ale to jak pan, kiedy tak pan, do pana to dotarło?
Kiedyś było...
Bo pan przecież tu przyjechał, tak jak my wszyscy, prawda?
Tak, przed pandemią.
Mhm.
To się zaczęło, załamałem się psychicznie.
W związku z tym, jak ci ludzie się zachowują?
Tak. Tak jest.
Jak oni reagują?
Tak jest. To jest żydowskie doświadczalne.
Rozumiem. Czyli bardzo dobrobyt doświadczalne.
Tak.
Rozumiem. Rozumiem.
Oni mogą zrobić tu wszystko, co chcą.
Rozumiem. Bo ludzie dadzą sobie, wierzą władzy, zachowują się co każą, jakby kazali chodzić.
Tak jest. Ja pracuję z kolei 20 lat.
Aha.
Debile totalnie.
Mhm.
Totalnie debile.
Rozumiem. Rozumiem. Czyli
Tłumaczysz mu 5 razy dziennie, 6 razy dziennie, 3 razy na miesiąc, on robi to samo, co mu przyjdzie na myśl.
do głowy. Rozumiem. Rozumiem.
To jest chore.
Jedzie pan do swoich, do rodaków.
Tak jest. Tak jest.
Obchodzi pani Święto Dziękczynienia, Thanksgiving?
Tak, ale to taki kanadzki, kanadyjski.
No właśnie, no właśnie. Ale co, robi się jakiegoś indyka czy coś takiego, czy raczej własne jedzenie z...
Własne jedzenie.
Indyka się nie piecze.
Nie.
Ludzie przychodzą?
Tak.
Aha, ale bo powiedziała pani to taki kanadzki, no to...
Ku mnie nie przychodzą, ja idę na wizytu.
Aha. A pani jest Polką czy...
Słowakia.
Słowacja, no właśnie, ale mówi pani po polsku, rozumie pani.
Ale ja rozumiem wszystko, tak.
I robi pani zakupy w polskich sklepach?
Tak. Moja babcia z dziadkiem Boli blisko od polskiej granicy.
Aha.
Także ja rozumiem wszystko, ale nie wiem wszystko powiedzieć.
Ale dobrze pani mówi. No, dobrze pani mówi. A czy przychodzą też, rodzina przychodzi na święta, na Thanksgiving?
Nie mam tu rodziny.
Nie ma rodziny, także nie ma tego problemu, że za dużo ludzi, tak? Bo to mówią, żeby nie za...
Ale mam polską rodzinę wielką. <laughs> Taką, no, nie pokrewną rodzinę, ale dużo przyjaciół tego nie ma.
Aha. Aha.
Zapytali, zaprosili.
Ale będzie uroczyste jedzenie, obiad będzie na Thanksgiving, że obiad będzie duży, tak?
Ja, tak.
Na ten. Od jak dawna pani to tak jest?
O, 17 lat.
17 lat. Rozumiem. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
<laughs> Do widzenia.
Czy obchodzi pani?
Half na pół.
Tak na pół to co to znaczy?
Pół na pół.
To znaczy obchodzi pani czy nie?
Nie za bardzo.
Indyka nie ma takich rzeczy, takich.
Nie, nie ma.
Nie. A jeżeli jest to coś polskiego, czy jak to jest?
Tak, zrazy.
Aha, ale przychodzą, czy rodzina przychodzi?
Tak, córka z dziećmi.
Aha, czyli jest to jednak taki uroczysty obiad.
Rodzinne coś, tak.
A nie czuje pani tego, że to takie imigracyjne święto, że to no właśnie dziękczynienie za to, że jakoś człowiek <laughs> żyje tutaj?
Bardzo, bardzo. Niech pan nie mówi.
<laughs>
Sieka, bo się spieszy.
Dzień dobry Państwu, czy można zapytać o Święto Dziękczynienia? Święto Dziękczynienia?
No, przygotowujemy się właśnie. Robimy ostatnie zakupy.
A dużo ludzi będzie, bo teraz pandemia i tak dalej, mówią, czy będą ludzie.
10 osób.
Do 10 będzie.
Tak.
Zawsze Państwo obchodzili Święto Dziękczynienia, bo mówią, że to takie emigracyjne święto.
No raczej emigracyjne, nie jest to polskie święto, ale w związku z tym, że są dzieci, chodzą do szkoły, wnuki, no więc trzeba po prostu też tą tradycję szanować, prawda?
Indyk tradycyjnie czy polskie jedzenie raczej?
No jest indyk, tak, tak.
Specjalny przepis na indyka?
Polski przepis. No ja robię taki faszerowany indyk, nadzienie przygotowuję z marchewki, z pieczarek, z zielonej pietruszki i wątróbki do tego, tak, dodaję i przyprawy. Jest naprawdę wyśmienite.
I to do piekarnika. Wyśmienite, tak? Nie jest suchy, bo to zawsze problem, żeby indyk za suchy nie był.
I no to właśnie w tej torbie foliowej go pieczemy.
Aha.
Przed jeszcze smaruję takimi przyprawami, z czosnkiem, również masełkiem i jest naprawdę pyszny.
A. I to z Polski taki przepis.
To jest polski przepis, tak, to jest nasz przepis.
Zawsze.
Zawsze to mama, czy...
Tak, tradycyjnie, tak, z mamą.
<laughs>
Z mamą i babcią.
Rozumiem. I od samego początku, tak? Zawsze tak było, że tradycja się utarła, że rodzina jest razem na Święto Dziękczynienia.
No tak.
Obchodzimy tak wspólnie w rodzinie.
Obchodzi się jednak.
A.
A uważa pan, że to jest takie emigracyjne święto, przyjęło się, czy nie czuje pan tego świątecznego nastroju?
Ja wiem, no my to tak w rodzinie się obchodzi po polsku jeszcze.
Po polsku jeszcze. O to chciałem zapytać, czy indyk jest na stole, czy teraz pandemia, to mniej ludzi, więcej ludzi, jak to jest?
O, jest, jest.
Czy się nie przejmuje to?
Nie jest aż taka duża rodzina, także tam będzie może 6, 7.
Rozumiem, rozumiem. Czyli nie gra roli to w ogóle, nie odgrywa roli.
Nie, nie, także to jakoś...
Mm.
A różnie to obchodzą, bo to jest niby to jest trochę wolnego, bo to poniedziałek wolny niby, nie, no to jeszcze ludzie jeszcze i wyjeżdżają, to katy zamknąć, to to, to tamto.
Tak. Tak, tak, tak. Dzień wolny. No zgadza się, no ale ja pytam, czy to się przyjęło jako święto takie, że
Nie, no to tak jest, no.
jest wolne.
Obchodzi się tak trochę po polsku.
Dziękuję bardzo.
Obchodzimy.
Tak? A od jak dawna tutaj państwo jesteście, jeśli można zapytać?
30 lat.
Przyjęła się ta tradycja?
Raczej tak.
Czy to takie emigracyjne święto, że to podziękowanie jakieś, czy nie? Czy nie?
Raczej okazja do spotkania ze znajomymi. No w tym roku to nie za bardzo będzie to spotkanie z tymi <laughs> znajomymi, ale a tak normalnie, no to zawsze jakaś tam okazja, żeby się spotkać ze znajomymi.
O to chciałem zapytać, jak to jest właśnie? A co się je? Czy indyka tradycyjnie, czy polskie rzeczy jakieś?
Indyka, indyka.
Indyka. To zapytam, jak się go robi, bo to jedni mówią, że indyka łatwo zepsuć.
No to każda gospodyni ma jakiś tam swój sposób
A pani jaki ma?
na indyka. Ja zawsze robię z nadzieniem z mięsa mielonego, z indyka, z pieczarkami. No i jakoś tam się udaje.
Aha. Aha. W takim razie...
Naprawdę robi dobrego indyka.
Czy obchodzi pan święto Dziękczynienia?
Nie mam z kim.
Aha, <laughs> no tak to jest w naszym wieku.
Ma pan jakieś oferty?
<laughs> Mam, niech pan czyta gońca.
Ja też nie uważam za specjalnie jakieś święto. No.
Mhm, mhm.
Nic nadzwyczajnego. W Polsce nie byliśmy przyzwyczajeni do takiego święta, dlatego.
Ale robi pan coś nadzwyczajnego, jakieś... No właśnie o tym.
A tu już przyjechałem w takim wieku, że się nie zmienia decyzji, wie pan.
Czy tych przyzwyczajeń się nie zmienia?
No, jest człowiek przyzwyczajony, no właśnie.
Rozumiem, czyli raczej to po prostu dzień wolny.
Dzień wolny, no już mam.
No ja wiem, emerytura to już <laughs> wolny każdy dzień.
<laughs> No. Tak, za dużo tego wolnego.
No tak, no tak, ale to mimo wszystko, no właśnie tak pytam, czy wie pan, jakiś uroczysty obiad, czy coś tam, to różnie ludzie.
Rozumiem. No nie, no.
Czasem dzieci przyjdą, ale też nie są tym za bardzo, żeby to świętować szczególnie, nie?
Rozumiem. To nie jest Boże Narodzenie.
Nie, tak jest.
<laughs> Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
No również wszystkiego dobrego.
Chciałem zapytać, czy pani obchodzi Święto Dziękczynienia w ogóle?
Tak naprawdę raczej nie.
No właśnie. Raczej nie.
Raczej nie.
Dlaczego? Nie czuje pani tego całego tam indyki, to...
No nigdy w Polsce czegoś takiego nie mieliśmy, a nie urodziło się na 20 lat.
A można zapytać, dawno tutaj państwo przyjechali, czy pani? No to już trochę jest.
Ale jednak
Część ludzi przejmują te obyczaje tutejsze.
powiedzmy częściowo, ale jednak ten Easter i Christmas to jest nasze święta.
Nasze święta.
Tak jest.
<laughs> Czyli nic takie, dzień wolny, nic, obiadu jakiegoś nie ma, tam ludzie nie przychodzą, nie odwiedzacie się.
Akurat wyjeżdżamy grupowo gdzieś tam najbliższymi za miasto, ale robimy jakieś no niekoniecznie.
Ale nie czuć tego, że to jakieś takie święto. Chciałem zapytać, czy pan obchodzi Święto Dziękczynienia?
Może pani. Tak, oczywiście.
Dlaczego?
Dlaczego? No bo zapraszają do domu, no to ja jadę.
Od jak dawna pan tutaj jest?
Od 30 lat.
Uważa pan, że to jest takie emigracyjne święto, że to takie dziękowanie za...
Emigranci dostosowali się tutaj do tych, co tutaj.
Ale mówi pan, jedzie pan do rodziny, do dzieci, czy...
Tak, do dzieci akurat, do córki dokładnie.
A teraz pandemia, ale to nie ma...
Małe, małe grono, także nie szkodzi.
Rozumiem. Ale zapytam jeszcze, co się je? Polskie rzeczy, czy raczej ten tradycyjny indyk tutejszy?
Indyk i dodatkowe i polskie dania tradycyjne.
O to, jak przyrządzany indyk.
Sałatki różnego rodzaju.
Aha, ale o to, jak przyrządzany indyk pana nie będę pytał. Pan nie zajmuje się tymi rzeczami.
Nie, to nie interesuje. Aby był dobry, no.
Tutaj te indyki strasznie napompowane, wielgachne takie i tak dalej.
A tu i kurczaki, i kaczki, wszystko napompowane to jest. Każde jedzenie to.
No, także to trudno jest dobrego coś kupić. I dwa, że indyka jest łatwo zepsuć, bo suchy może być. Także to, no, trzeba wiedzieć, jak go zrobić.
W ogóle też trzeba, jak to się mówi, troszkę trzeba, dokładnie, trzeba umieć tego zrobić.
Nie, no to wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia.